Jak tak, to w porządku, to nagrywamy. Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam panowie, jest Cover, jest Dario, jest y, Nifty i jest y, Prime. Dobra, mamy pięć osób i lecimy dzisiaj naszego y, eliminatora. I tak, żeby pasowało do Meksyku, więc sobie pojedziemy Garbusem z sześćdziesiątego trzeciego roku, panowie. Możecie sobie zrobić swoje malowanie, jakie chcecie, tylko najważniejsze, żeby był w ustawieniach fabrycznych.
Dobra.
Alright?
Gdzie jest ten Volkswagen?
All right.
Tu jest Volkswagen.
To zmieniać furki, dostosować się do wymogów, fabryczne ustawienia. Nie bawimy się suwaczkami, Dario, przypominam.
Mówię tylko powietrze, tam nic nie idzie zrobić, tylko powietrze w kołach.
To już jest niefabryczne ustawienie.
Fabryczne.
Bo jak zmienisz powietrze, to już nie jest fabryczne.
No.
Nifty, wszystko ok?
Nie będę wkładał azotu, tylko normalne.
Jeździsz tyłem. No i mam nadzieję, że będzie działać nagrywanie, bo ostatni odcinek próbowaliśmy nagrać i się zrypało. Także nagrywamy od nowa. Ale innymi furami. Ale wiecie o tym, że te garbuski to są normalnie symbol Meksyku?
No, może, może teraz.
Nie wiem, czy teraz, czy od wczoraj, czy dłuższy czas, ale ogólnie, ogólnie właśnie Volkswageny Garbusy to są takie symbole w Meksyku i, i właśnie jak tam jakiś czas temu, no, ze dwa trzy lata temu chyba, kolega był w Meksyku, no to mi przywiózł taką solniczkę właśnie w kształcie garbusa, nie? Proszę bardzo, jest Nifty, oryginalny kolorek, Dario ma bikolor, biało-czerwone, barwy
Narodowe.
Prime, taxi, o proszę, właśnie. Możliwe, że to właśnie takie te meksykańskie barwy są taxi, co? Ciekawe, co oznacza ten... Ty, co to jest? Jak to jest? Nie, koliber chyba, nie?
No, coś takiego.
Jest Discover, dobra, widzę teraz. Dobra, widzę wszystkich? Widzę wszystkich. No dobra, no to co? Yy, już wam mówię o miejscóweczce i myślę, że powtórzymy tą samą miejscówkę co wtedy, tylko się nie udało. Yy, to zapraszam wszystkich, żeby się zrespić po prawej stronie mapy Lagar Tranquilo. Tu jest ten domek gracza przy, przy Playa Azul.
Mhm.
I z tego miejsca będziemy lecieć.
Mhm. Już się udaje.
Możemy tak stać na ulicy, tylko żeby się rozjechać, żeby nikt nikomu nie wadził. Ja zobaczę tylko, czy ja mogę ustawić trasę dla grupy. Mogę, działa. Okej, super. Bo ostatnio nie działało. Wszyscy są, wszyscy są. A jeszcze tylko sprawdzę jedną rzecz. Konwój. Wszyscy mają D sto? Wszyscy mają D sto. Dobra, ro-, zrobimy dwa rozdania. W tą stronę lecimy spod tego domku i lecimy na opuszczone lotnisko na rampę. Pierwszy, kto wyskoczy na rampie, ten wygrywa. Ustawiłem dla was G P S a i kierujemy się po prostu na G P S a.
Turn around when it is safe to do so.
No i wiadomo, no eliminator. Kto pierwszy, ten wygrywa, reszta wystrzeli w powietrze. Dobra. Gotowi? Bo wszyscy są w menu pauzy. Albo może się zapoznajcie z mapką. Bo też dobra sprawa.
No właśnie, bo ty z- G P S się ustawił od dupy strony, od strony ronda przynajmniej.
No G-, G P S, G P S prowadzi przez autostradę.
No, ale on się ustawił nie tak źle.
Tak, tak troszeczkę naokoło.
Tak, tak.
Ja troszeczkę pojadę na pewno inną drogą, ale nie wiem którą.
Tylko czy my ugramy tę autostradą?
Która będzie szybsza. Tu pyknę sobie pyk. Tu troszeczkę na przełaj. Tu by też było dobrze na przełaj. Tutaj tą traską, tu tak. Tu się wbić w tą. Hops, hops, hops. Ja jestem gotowy.
Ja też.
Nifty jest gotowy. Chłopaki jeszcze w menu pauzy.
Moment, sekunda.
Prime przegląda mapę, już jest gotowy. To wy się szykujcie, ja sobie zrobię w tym czasie zdjęcie, może bo akurat wszyscy fajnie stoją. Ty, naprawdę fajnie wszyscy stoją. Ale zarąbiście. Gitarka. Już mam zdjęcie na miniaturę. Fajnie wszyscy są pomalowani. Dobra, czekamy jeszcze na Scovera. Scover, ty się uczysz na pamięć?
<laughs>
Nie, nie, tylko sobie obczajam, którędy jechać.
Ale on sobie na kartce te pisze już lewo, prawo, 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 lewo, prawo.
Rysuję mapę, no.
<laughs> Dobra. Dario, grzejemy silniki. A jeszcze
Tak jest.
Launch control.
Prime, jeszcze Prime, kurde, poprawiał pamięć.
Ostatnie tego, korekt.
Ostatnia korekta. Nie wysyłajcie żadnej wiadomości na moją wiadomość, gdy zniknie, startujemy. I poszły konie po betonie.
No bo tam mówię w przełajem, a to pojedzie w ogóle w przełaju? Tam jakaś kłoda, to cię do zera zasuwa.
Turn around when it is safe to do so.
Pojedzie, pojedzie.
Recalculating route.
Nie!
Nie, nie tu.
Kurde! Już by mnie zepchnęli.
Chciałem skręcić w lewo, no.
Nifty chciał...
Turn around when it is
Nifty
No, o,
safe to do so.
chciał nas zrobić.
no, a no, bo można, może. <laughs>
Puściłem was, jedźcie. Jak tak jedziecie, to sobie jedźcie.
To jest eliminator, trzeba wyeliminować wszystkich, trzeba wygrać. Ogólnie przecież normalnie jak eliminatora startowałeś na Meksyku, normalnie w F H pięć, to przecież Garbusem jedziesz, eliminatora zaczynasz.
Yy, teraz jeszcze dołożyli tego Tsuru. Kiedyś był tylko...
Tsuru, tak, Tsuru, Tsuru dołożyli, no ale, ale tak to był tylko Garbus i on sobie radził we wszystkim dobrze.
Tak. Tak, tak. On był na terenowych oponach założony.
I teraz wszyscy jadą za sobą.
Wszyscy jadą tak samo?
Ale nie.
Nie, Dario odbił, o, Dario odbił. Gdzieś tam leci lewą stroną. Ja myślę, że każdy ma tutaj troszeczkę inną wizję na tą trasę. No wiadomo, najwięcej się napędzimy na asfalcie.
On nie jest mocny, dlatego wybrałem asfalt. On jak gdzieś zwolni, to potem to jak rozpędzi.
O, Skover już leci przełajem. Ale się napędził, jak tam poszedł.
To jest wszystko przemyślane.
Ja jadę sto dwadzieścia asfaltem.
sto dwadzieścia dwa.
No to więcej nie pójdzie chyba.
Ja lecę na żywioł. Ja nie znam mapy.
sto dwadzieścia trzy. sto dwadzieścia cztery.
Też tak mam. Ja mam pod górkę lekko, już sto dwadzieścia.
Zwolnił sto dwadzieścia dwa. Prime jedzie za mną, ja za Niftim. Boczkiem leciał Skover, ale już mi zniknął.
Dobra, to obudźcie mnie, jak dojadę.
piętnaście kilometrów pokazuje mi.
Bo to ten Garbi na elimen-, ten eliminator jak jest, to on jest porobiony chyba.
Tak, troszeczkę.
Troszeczkę jest porobiony, tak, tak. On ma delikatny tuning.
Tak na pewno nie jedzie.
Przede wszystkim, przede wszystkim opony ma terenowe.
<laughs> Ale wiesz, yy, mamy wyrównane szanse. Każdy jedzie takim samym, fabrycznym. Dobra, teraz tutaj, żeby jak najmniej prędkości
O kurde, trochę górki już ma trochę.
At the roundabout, take the first exit.
wytracić. Jak najmniej prędkości.
Kurde, ja mam dobrą pamięć, ale krótką, już nie pamiętam mapki.
Wejdź sobie mapkę, nie krępuj się.
Nie, bo już się nie napędzi.
No, bo on nie, nie stanie, ale z-, tak byś gaz puścił, nie?
Ty, Prime, co się stało, że zostałeś tak daleko z tyłu?
Nie wiem, ja nie mogę.
A, chciałem skrótem pojechać i mi nie wyszło.
<laughs> Dobry skrót.
<laughs>
Ja nie mogę stówki osiągnąć, gdzieś nie wiem.
Pod górę jedziesz.
Jedziecie stówkę w ogóle?
Tak, sto trzydzieści teraz z góry.
Zrzuć na trójkę.
Nie no.
Może ci zmulił bieg.
Tak bieg jak na odcinie prawie jadę sobie. <laughs>
Na, na trójce on chyba dziewięćdziesiąt osiem maksymalnie pojedzie.
Nie no, ale on każdy pagórek odczuwa, nie? To nie ma tak, że wiesz.
Tak.
No dzisiaj się pomęczymy garbuskami.
Recalculating route.
Kurde drzewo. Nie, przytarłem się.
Oh my god, ale zdechł.
Ja też do osiemdziesięciu poszedłem.
My już, ja już jadę pod górkę sześćdziesiąt osiem.
No, ja mam manuala wrzuconego.
Ciekawe, czy ty, Nifty, pojedziesz tak jak ja, bo ja teraz mam troszeczkę inny plan. To muszę ominąć barierkę.
Jadę standardowo, jadę standardowo naokoło dołem.
Omijam barierkę.
Całą sto procent asfalt.
Ja już walę przełajem.
Nie, bo to strasznie zwalnia na nim.
Ja już jadę przełajem.
Zobaczymy, co to wyjdzie. jedenaście, jedenaście kilometrów mi pokazuje.
In two hundred meters, turn right.
Drogą.
Turn right.
O, Nifty chyba wyszedłem na tym lepiej. Dobra, ja tą dżunglę tu ominę, bo jak przywalę w drzewo, to będzie lipa. Ogólnie w ogóle mam pomysł, yy, jeszcze jeden taki eliminator, w którym będziemy robić tak, że startujemy z wysokiej klasy, na przykład z S dwa, wszyscy w S dwa startujemy. Pierwszy, który dojeżdża, zmienia klasę na niższą, a reszta zostaje w S dwa. A on będzie jechał w S jeden.
Aha, no też ciekawe.
I,
Też ciekawe.
i chodzi o to, że kto pierwszy dojdzie do klasy najniższej, czyli D klasy. Bo wiesz, bo na przykład dwu, kilka zostanie w S dwa, jeden będzie w S jeden, on już może nie mieć szans na wygranie, więc kolejny, który zdobędzie S dwa, zbije do S jeden.
Tak.
No i tylko to będzie dużo rozgrywek, ale krótsze odcinki byśmy robili.
In four hundred meters, turn sharp left.
No i kto pierwszy dojdzie do klasy D, nie? Że zbije tą klasę z najwyższej do najniższej.
Ale zrobiłem błąd, kurde, pojechałem na, na przełaj.
Tak, taki, taki sobie też wymyśliłem.
Naprawdę to był błąd.
Turn sharp left.
Ale ogólnie tym autem? Wtedy?
No tak, no i każdy jedzie jakim chce, no.
W sensie, czy tuning do asfaltu, czy na offroad i tak dalej, nie?
To już od ciebie zależy, bo my będziemy mieli po prostu auta w S dwa, w S jeden.
To bez różnicy.
Tak. A jaki sobie zrobisz tuning wtedy do tego, to już...
Jeżeli to ma być kwestia ala eliminatora, to chyba opony, żeby lepiej były na, na teren, nie? Rajdowe, o, tak powiedziałbym.
Ej, no nie wiem, gdzie wy wszyscy jesteście. Rozjechaliśmy się. Prime jest daleko z tyłu, Nifty jest z tyłu, Skover jest z tyłu. Nie wiem, gdzie jest, nie wiem, gdzie jest Dario, ale jak na razie to mi się wydaje, że jestem najbardziej z przodu.
Ja jestem po lewej Ja, mapa, mapa mi
Jesteś chwilę przede mną, ci powiem.
Jestem na wiadukcie.
pokazuje siedem kilometrów.
No to ja mam cztery, cztery osiem.
Siedem?
Tylko że jadę cały czas asfaltem.
Cztery.
Jestem teraz w tym, w tym, w tym tunelu długim, tak.
No to ja też.
Ty, no to ja mam dwa siedem.
No to jesteś za mną.
To ja mam dwa siedem kilometra.
A ja, a ja mam trzy.
Teraz najgorsze, bo mi się włączyła strefa pomiarowa.
Ja mam najdalej, ale mówię, ja mi, mnie się wydaje, że jadę najszybciej.
Turn around when it is safe to do
To,
No mi też się tak wydaje, ja jestem z
so.
to, to nie wiem, panowie, jak wam się wydaje, ale ja już jestem na lotnisku.
tyłu. <laughs>
Pojechałem chyba najlepszą drogą, jaką można było sobie zamarzyć. I ja już cisnę na rampę. A was wszystkich widzę z tyłu, poza Dario. Dario nie widzę.
Ja jestem w tym tunelu długim.
No to powodzenia. To jesteś daleko za wszystkimi.
Mhm.
Prime właśnie wjechał, wjechał też na płytę lotniska. Dawaj Prime, będziesz drugi. Chłopaki tam lecą bokiem.
Wiesz co, jakbym się tam... Jakbym tym skrótem na początku nie poszedł, to
Ja raz wjechałem w szuter na, przez las i to straciłem strasznie tam.
było ciasno.
Nifty chyba się wbija zaraz na płytę. Wbije się przed Prime'a?
Nie, nie.
Wbije. A ja już skoczę, panowie, już skaczę.
Nifty, czekaj.
Uhuhu.
Gdzie niż za mną.
And the winner is...
No to jeszcze, to jeszcze daleko mam.
Doktor. Dobra, stoję i obserwuję, kto będzie leciał następny.
Recalculating route.
Teraz będę miał z górki, to będzie szybciej.
I leci Prime, drugie miejsce. Jebo blachę.
Kurde, niedużo. Za Niftym jestem dosłownie pięćdziesiąt metrów.
Je, ty sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt mam na godzinę teraz z góry.
Może sto.
sto sześćdziesiąt, ty, ale daję.
Dobra, Prime. Ale ty, Prime normalnie widzisz, kurde, dobrze ci poszło. I leci Nifty, trzecie miejsce.
No bo ja tam... Ja tam skrótem poleciałem, a w tym skrócie była woda, wiesz, i mnie zatrzymało praktycznie do zera.
A, no właśnie. Leci z cover. Hops. <laughs> I teraz ty, dwie godziny później. Dwie godziny później. Dario, gdzie jesteś? No ja tym tunelem jadę cały czas.
Nie, już wyjechałem.
<laughs>
Two hours later.
Tak.
Tak.
One eternity later.
One eternity later.
No, czekamy, ty, bo nie wiem, bo zaraz zardzewiejemy bardziej.
Widzę pas.
Widzi pas.
Mi to się waha kończy, to dawaj, Dario.
To jest dramat. Ty, może sobie coś obejrzymy na YouTubie.
sto dwadzieścia na pasie.
No. Ostatni odcinek.
Widzę wasze znaczniki już.
Leci, ale poszedł.
Już.
Ale to, <laughs> to Dario ponad świetlną osiągnął. Dzisiaj, Dario, bo nie wiemy, czy czekać, czy...
No, rampę widzę.
W połowie ten, lotniska ją już widać.
Uwaga, będę leciał.
sto trzydzieści na rampie.
Nie, stra- nie strasz.
sto
Leci w nas
Ty,
trzydzieści na rampie.
pewnie.
i zaraz tak za rampą spadł. Blum.
I na mnie leci. O, i strzała dostałem.
No i gitara. Fajnie wyszło. Kolejna miejscówka, panowie. Muszę zlikwidować ten G P S. Teraz respimy się w chatce po lewej stronie mapy. La Cabana.
Nie było nazwiska? Nie, wyżej. Gdzie to
Nie, nie, to u góry.
Wyżej, wyżej, po lewej stronie wyżej.
jest na rampie? Aha, jest, widzę, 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 mam.
Mikasa tu kasa.
Czyli mój ten to była porażka. Moja trasa.
Dramat, dramat, Dario, wstyd.
No nie, nie chciałem jechać w ogóle przez teren, nie?
Dobra, jest komplet? Jest komplet. Ty, ale fajne w ogóle te garbusy są, fajnie to wygląda, jak tak stoimy w piątkę.
No to dobra fotka.
Mega zarąbiste. No w tryb zdjęcia jest nifty, jest zdjęcie. Dobra, to czekamy, aż zrobi zdjęcie i lecimy. Na razie nie wyznaczam wam, albo dobra, przecież możecie się zapoznać z trasą.
Fajnie to siedzi, faktycznie to zdjęcie.
Turn around when it is safe to do so.
Oj, tu wulkan jest.
Panowie, wyznaczyłem trasę.
Na stadion.
Trasa na stadion. Kto pierwszy znajdzie się na stadionie?
Tymi autami?
Tymi autami. No a jakimi? Jak chcesz, to pożycz.
No tu jest prosta trasa, nie ma innej.
Możesz złapać taksówkę też. Też akurat garbus.
Nie radzę szutrem tu jechać, jest dużo kamieni.
Ty nic nie radź. Ty jedź sam i nic nie podpowiadaj lepiej, bo już właśnie wyszło twoje sposoby.
Tak, tak.
Jak będziecie go słuchać, to wiecie, jak dojedziecie. <laughs> A ja wam nie będę radził, chociaż byłem pierwszy. Nie, sam muszę się zapoznać z traską, poczekajcie. Szybka akcja, tu lecimy, tu lecimy. Tu by można było przyciąć. Tu lecimy. Nie, no naprawdę, tu by trzeba było przyciąć. Tu przelecieć.
Tą trasę znam z eliminatora właśnie też.
Tu przelecieć. Tu się złapać. Ej, naprawdę, to
Mhm.
Ale to, co jest wyznaczona...
będzie najszybsza, to będzie najszybsza, to będzie najszybsza. Dobra, jest git. Ja już wiem, jak jadę.
To, co jest wyznaczona, to jest chyba najlepsze.
Tak, jedź tą wyznaczoną, no. Będzie dobra.
No wyznaczone akurat nie.
Dobra, zapoznali się?
To przez wulkan będziesz jechał?
Możemy lecieć?
O.
Nifty jedzie przez wulkan. Dobra, grzejemy silniki. Uwaga. Fünf, cztery. A nie no, na, na wiadomość. Aaaa! Ale wgniotło w fotel. Ty, ktoś tam zawrócił. Z cover zawróciłeś?
No przecież tędy jest bliżej.
No dobra, jedź, jedź, jedź.
No.
Ale czy szybciej?
Dzięki, Dario, że wykorzystałeś, że murek rozwaliłem.
four hundred meters, turn left.
Teraz jeszcze twoje wiatry.
A Nifty też tu jedzie tędy i już ściął fajnie.
A, dupę.
Widzę.
Dobra, dobra, porównamy.
Turn left.
Ty, co ja odpierdzieliłem?
Jak to było?
Gdzie ja pojechałem? Ty, nie w tą drogę pojechałem.
No nie wiem właśnie, gdzieś ty pojechał. No.
<laughs> Jeszcze na wydmę wjechałem, zwolniło mnie. Kurde. Nie no, Boże. Miałem wygraną w kieszeni.
Dobra, słuchajcie doktora jak jechać. Jedźcie za nim. Jedźcie za nim wszyscy.
Kurczaki. Nie ogarnąłem, że tam jest skrzyżowanie.
Weź za... Zabłysnąłeś teraz. No nie wiem,
Nifty, czekaj na
Zaraz zobaczymy.
czy to Prime było dobre.
mnie. Jadę za tobą, Nifty. <laughs>
Dario, ciumkaj loczka.
No dawaj, no.
Prime tam, Prime
osiemdziesiąt dwa, więcej nie idzie.
Prime jak jest już z przodu.
tam jest dużo, dużo wydm.
Ja pierdzielę, jak idzie tam.
Ale on przez te wydmy straci tam.
Jadę setko cały czas tutaj.
Ty, no to on jedzie szybciej niż ja po asfalcie, ja ledwo osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć.
Bo tu mam ze skórki, nie?
No pod górę.
Zobaczymy jak tam dalej.
No ale ja tam nie miałem też napędu, bo ja z, na wydmy wjechałem i wy już mi odjechaliście. O, jedzie Garbi. Ale nie od nas z ekipy.
A tu jeździł jakiś obcy gracz, może się dostosował. <laughs>
Dobra, wszyscy jadą inaczej. Każdy pojechał inną drogą chyba.
Nie wiem, cover mnie szpieguje.
Kurde, chałupa.
Kurde.
Turn around when it is safe to do so.
Zaliczyłem chałupę. Za krzakiem była schowana.
To albo duży krzak, albo mała chałupa.
O Jezus, to auto pod górkę nie podjedzie.
Recalculating route.
Nifty, podjechałeś tam?
No ledwo co, do osiemnastu na godzinę wyszło.
To ja, to jadę za tobą.
<laughs> Do osiemnastu.
In four hundred meters, turn right.
<laughs> Już myślałem, że się stanie i cofnę się. Ale poszło.
Ale zacięta walka, ty.
Taki skupiony.
Ty, ale ja mam ten, murek mi rozwaliłeś.
Najmniejszy błąd.
To są zawrotne prędkości tutaj.
Chyba. Nie wiem.
Kurde, zapatrzyłem się na taksówkę tutaj.
Kurde, ten jak... Ty jedziesz tak szybko, że nie nadążasz?
Prime wypruł do przodu.
Ze wzrokiem?
No. Zapatrzyłem się na taką taksówkę, bo Garbus tu jedzie w takim samym malowaniu jak mój akurat.
Co mówiłeś, Daria?
Ale się teraz napędzam, bo lecę z, z tego, z wulkanu.
Ja sto czterdzieści jechałem.
Z górki. O może kamory, kamory! O! Lecę. Ale górka, o nie. O nie. Jedź, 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 proszę, bo ja tam widzę po prawej stronie Prima jak ciśnie.
four hundred meters, turn left.
Nie zwalniaj, jedź. Widzisz mnie, Prime, po lewo?
Nie. Widzę, widzę teraz, no.
Ej, gdybym nie zjechał tam, gdzie zjechałem przez przypadek, to nie ma opcji, żebyście wygrali. Miałem dobrą drogę obcykaną. A tak Prime jest przede mną.
Jesteś zaraz za mną, nie?
No, a tak to bym był przed wami, no bo byłem cały czas przed wami. Na starcie. A nie wiem, gdzie jest Nifty i Discover. Nie wiem, którędy oni jadą.
Oni drugą stroną tam lecą.
Ej, lecicie wokół wulkanu z drugiej strony?
No albo jest bliżej, nie?
Z prawej strony wulkanu nie jadę.
Górą jest chyba bliżej.
Górą?
No.
Górą mapy.
Tak.
No doka-, doktora widzę jako znacznik.
Ile macie do celu?
Pięć.
Ja mam cztery sześć.
No, no to my z Prime'em mamy mniej.
Ja mam trzy i pół. Trzy, cztery.
I my mamy z Prime'em już prostą drogę, prosto w ten.
Nie wiem jak tam Nifty ma, bo on jest sporo przede mną.
Dobra, napędzamy się. sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści sześć. Wyjechał mi trafik.
In four hundred meters, turn right.
Widzę Prima i doktora, znaczy znaczniki.
E, przyciął. Przywaliłeś w coś, nie?
Nie.
Niftiego i Scovera też widzę po lewej.
O kurde, a ja przywaliłem! Wbijając się na drogę jechał trafik, skleiłem się z nim bokiem. No nie, dobra, no będziesz pierwszy. Dobra, kto tam za mną leci? Dario. A chłopaku... Ej, leci z cover, z... lecą z lewej, widać ich.
Tak, z lewej, widać, widać.
Leci z cover i Nifty, ale jaja, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze.
Dobra, tnę. Prime.
Kapniesz?
O kurde, tutaj jest most. Dobra, chłopaki nie mają szans.
four hundred meters, you will arrive at your destination.
Prime już wjeżdża.
I jestem.
Odwróciły się role. Ja byłem pierwszy, Prime drugi, teraz jestem drugi, Prime pierwszy. I cyk! I jesteśmy.
In one hundred meters, you will arrive at your destination.
Ktoś się wyłączył.
Nie chcę.
Psychika.
Jest.
Nifty dojechał przede mną, widzę go tam.
Właśnie widzę, wjeżdżają, wjeżdżają, wjeżdżają. Wpada Nifty.
No Dario, widzę cię, widzę cię.
Wpada Nifty. I równo Dario ze Scoverem?
Nie, Dario przede
Nie.
Nie, Dario jest z przodu.
mną.
To Scover kawałek jednak daleko byłeś za tym, za Nifty.
No różnie to było. Raz bliżej, raz dalej.
Ej, ale zarąbiście, naprawdę. Wiadomo, no brakowało nam mocy, ewidentnie. Troszeczkę, troszeczkę by mogły być
Mm.
Hurra!
szybsze te auta. Że na przykład takie D, nie wiem, sto dwadzieścia już tam lekko, lekko podciągnięte.
Albo, albo opony chociaż.
No można zrobić, żeby na przykład następnym razem na oponach terenowych jakieś inne auto.
Terenowe czy rajdowe, no.
No dobrze, tak czy siak. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnym filmiku Strzałeczka. I do następnego, cześć. I gratuluję Prime.
Bajo.